Telewizja Kopernik. Twój styl życia.
Centrum Rekreacyjno-Sportowe Ukiel to kompleks na tyle duży, że otwierać go trzeba dwukrotnie. Dopełnieniem inauguracji działalności inwestycji zrealizowanej przez miasto były wydarzenia przy ulicy Olimpijskiej w Olsztynie. Pokazy zumby,
Cały czas można się przyłączyć, pamiętajcie.
atrakcje dla najmłodszych i całych rodzin. Tak Ośrodek Sportu i Rekreacji w Olsztynie otworzył część kompleksu Centrum Rekreacyjno-Sportowego Ukiel przy ulicy Olimpijskiej w Olsztynie.
Na razie jeździmy sobie po ścieżkach i korzystamy z urządzeń sportowych.
Było wszystko stare, zaniedbane i pamiętało jeszcze stary ustrój polityczny, niestety.
To jak jest teraz?
Rewelacja, jestem zadowolony.
To jest dla dobra Olsztyna. Na pewno zachęci innych turystów do przybycia i zobaczenia.
Olsztyn staje się takim centrum rekreacyjnym. Nie tylko woda, ale i możliwość aktywnego wypoczynku.
A kompleks przy jeziorze Ukiel oferuje między innymi salę do gry w squasha i zaplecze dla miłośników sportów wodnych. Podczas tego otwarcia mogli na przykład popłynąć smoczą łodzią.
Mi się bardzo podobało, fajnie się wiosłowało, a później fajnie hamowało.
Obiekty nadają się nie tylko do uprawiania sportu wyczynowego, ale również do wypoczynku, do uprawiania rekreacji. W miejscu, w którym się znajdujemy, znajduje się ośrodek szkolenia dla kajakarzy, bardzo profesjonalny, ale znajdują się również korty do squasha, hala do siatkówki plażowej, boisko otwarte, wypożyczalnia sprzętu, tarasy wypoczynkowe.
Zarówno zawodnicy, jak i trenerzy, jak i mieszkańcy Olsztyna mogą bezpiecznie korzystać ze wszystkich obiektów. W pełni, można powiedzieć, dwudziesty pierwszy wiek wkroczył w olsztyński sport, a co się będzie wiązało za tym, czy za tym pójdą wyniki, to, to zobaczymy.
Punktem kulminacyjnym otwarcia było symboliczne wypuszczenie balonów, a to tylko jedna z kilkudziesięciu przygotowanych atrakcji,
Wielkie brawa! Centrum Ukiel przy ulicy Olimpijskiej otwarta. Teraz...
które dopełniła muzyczna niespodzianka. Na scenie wystąpili gwiazdorzy lat dziewięćdziesiątych zespół Fun Factory.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.